Cześć, witam Was serdecznie na kanale Smakowite Dania i zapraszam na prosty i szybki dodatek do drugiego dania. Pyszną surówkę z kiszonych ogórków z dodatkiem cebuli i jabłka.
I've been sleeping with the lights on, buried in regrets, breaking into sweats, naked as a falling leaf.
Zapewniam, że zasmakuje każdemu. Przygotowanie surówki rozpoczynamy od pokrojenia ogórków kiszonych w kostkę.
It's a natural reaction, driven to distraction, clawing at the ghosts I'll never meet.
W kostkę kroimy również jabłko,
Where they go when they vanish in the corners of my eyes, and I don't know why, I don't know if they stay below or rise up to the sky.
a także cebulę. Do miseczki wrzucamy ogórki kiszone, pokrojoną cebulę
But I'm letting go, I'm letting go.
i jabłko. Surówkę mieszamy,
It's a history that never really grows.
doprawiamy solą i pieprzem,
I'm letting go, I'm letting go.
dodajemy oliwę z oliwek,
It's a silent wind, never really blows.
a także posiekaną natkę pietruszki. I jeszcze raz dokładnie całość mieszamy.
I'm letting go.
Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.
I'm a slave without a master, heading for disaster.